Prezentacja Świat to za mało o tym, jak funkcjonuje rotunda w Metaverse. Zapraszam.
Czym tak naprawdę jest Metaverse? Metaverse można porównać do początków internetu, kiedy tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co nas czeka, jakie daje nam możliwości, ale z biegiem czasu tak naprawdę dowiedzieliśmy się, że jest to coś, co jest z nami przez całe życie, każdego dnia. Możemy robić nie wiadomo jakie rzeczy dzięki internetowi. I tak właśnie obrazujemy Metaverse. Jest to odbicie świata rzeczywistego w świecie fizycznym. Możemy tam robić w zasadzie wszystkie rzeczy, które możemy robić na co dzień, tu i teraz. Możemy spotykać się ze znajomymi dzięki możliwości stworzenia wirtualnych awatarów. Możemy kupować rzeczy, możemy kupować dzieła sztuki, możemy kupować ubrania. Możemy po prostu spędzać tam czas, możemy grać w gry i nawet uczestniczyć w różnych koncertach. I te wszystkie rzeczy sprawiły, że PKO Bank Polski stwierdził, że świat to za mało i wkraczamy w nowy, ciekawy świat Metaverse. Jesteśmy pierwszym bankiem w Polsce, który jest w metaversie w takiej postaci. Jesteśmy bardzo dumni, że jako lider technologiczny w bankowości polskiej możemy robić takie rzeczy i możemy przecierać te szlaki. Chcemy tak samo, jak jesteśmy liderem w fizycznej bankowości, tak stać się liderem w tej bankowości w metaversie. Metaverse to jest przyszłościowa technologia, ale niestety wiąże się ona z bardzo długim etapem adaptacji, bo według Gartnera jest to aż 10 lat. Jest spowodowane tym, że jest to na bardzo wczesnym etapie i potrzebujemy trochę czasu, żebyśmy mogli się do tego przyzwyczaić, żebyśmy mogli określić wszelkie procedury, wszelkie elementy bezpieczeństwa, żebyśmy czuli się tam bezpiecznie. Niemniej jednak Gartner określił Metaverse jako jedną z 25 technologii, która będzie towarzyszyć nam, społeczeństwu i biznesie w ciągu następnych lat. Można to zauważyć poprzez to, że światowe banki, światowe przedsiębiorstwa są już w tym metaversie. Przykładowo bank JP Morgan albo DBS już się tam znaleźli. Co prawda nie są oni bardzo rozwinięci, nie tak jak my, ale już tam są, więc trzeba podążać za nimi. Jeśli chodzi o takie przedsiębiorstwa, to możemy znaleźć na przykład Heinekena, który robił promocję swojego nowego piwa. Możemy znaleźć różne pokazy dzieł sztuki. Co prawda też Fashion Week był też tam odbywany, więc naprawdę bardzo dużo się dzieje i trzeba cały czas za tym podążać. Dlatego przenieśliśmy tak właściwie naszą ikonę do tego świata. O.
PKO Bank Polski, krajowy lider bankowości mobilnej, nieustannie nadaje rytm zmianom technologicznym w polskim sektorze finansowym. Dlatego zdecydowaliśmy się na przeniesienie naszej bankowej ikony PKO Rotundy do świata Metaverse. Dla odwiedzających budynek przygotowaliśmy wystawę polskiej sztuki współczesnej, której jesteśmy mecenasem. Wystawę poświęconą historii naszego banku, a także galerię kart płatniczych zaprojektowanych przez naszych klientów. Wirtualna PKO Rotunda będzie naszym cyfrowym laboratorium, które pomoże nam budować wiedzę i doświadczenie w obszarze Metaverse. Zapraszamy do odwiedzenia wirtualnej PKO Rotundy. Więcej informacji na fintech pkobp.pl/metaverse.
Jak widać, nie zaniedbaliśmy rotundy, tylko cały czas działamy, aby ją pokazać, bo jest to dla nas ikoniczny budynek, który wiąże się z wielką historią. Dlatego też zdecydowaliśmy się akurat na ten obiekt, żeby ten obiekt przenieść do świata Metaverse, ale można zauważyć, że obiekt ten został przeniesiony w trochę inny sposób, ponieważ podnieśliśmy rotundę trochę wyżej, tak aby unosiła się ona nad powierzchnią, tak aby też przenieść dach, który według nas jest bardzo ikoniczny i bardzo charakterystyczny i też niedoceniany przez to, że znajduje się on na górze i nie jest on tak bardzo zauważalny. Dlatego przenieśliśmy go po prostu na dół, żeby każdy odwiedzający mógł go podziwiać z dołu. Oprócz tego ten świat Metaverse, w którym jesteśmy, czyli Decentraland, jest ogólnodostępny. Może tam wejść tak naprawdę każdy z nas jako gość i może odwiedzić najróżniejsze miejsca, które są rozwijane przez wiele firm, a także normalne osoby fizyczne. W naszej wirtualnej rotundzie umieściliśmy wiele atrakcji. Można tam zobaczyć historię PKO BP, można zobaczyć wystawę kart, a także dzieł sztuki, których jesteśmy mecenasem. Nadążamy też nad tym, że jest tam bardzo wiele dzieci, dlatego stworzyliśmy także minigrę, która ma zachęcić do wejścia do naszego świata. Oraz także umieściliśmy tam dwa roboty, które informują o tym, co możemy tam znaleźć i możemy dowiedzieć się paru informacji o naszym świecie. Celem tej rotundy jest tak naprawdę budowanie wiedzy i tego, jak w przyszłości zachowa się Metaverse. Chcemy nadążać za tym, jak ten kanał komunikacji będzie się rozwijał i chcemy go bacznie obserwować tak, aby rozwijać go jak najlepiej. Ale ten kanał komunikacji jest głównie skierowany dla klientów. Nie zapomnieliśmy także o pracowników, dla których stworzyliśmy osobny świat.
Platforma Mazer to jest nasz kolejny kanał komunikacji. Tym razem skupiamy się na tej komunikacji wewnętrznej, ponieważ ta platforma będzie na razie służyła jako takie laboratorium dla rozwoju naszego wewnętrznego banku, komunikacji wewnątrz personelu, wewnątrz pracownikami, tak aby odkrywać, co nie tylko można dać klientom, ale co także można dać naszym pracownikom. Tym, czym różni się ta platforma, jest to, że używamy tam tak naprawdę okularów VR, to znaczy, że możemy się w pełni przenieść do wirtualnego świata i możemy poczuć się, jakbyśmy naprawdę tam byli. Jest to aplikacja wewnętrzna i tutaj stworzyliśmy tą rotundę troszeczkę inaczej. Zostaliśmy bardziej przy tych klasycznych wyglądach. Tak naprawdę bazowaliśmy na wszelkich naszych projektach, a także modelach 3D, w których jesteśmy w posiadaniu. Więc jest to bardzo dobrze odwzorowany model rotundy w cyfrowym świecie. Co więcej, można zobaczyć, że dookoła nas tak naprawdę znajduje się ten sam widok, który jest w prawdziwym świecie. Wychodząc z rotundy możemy zobaczyć Pałac Kultury i możemy poczuć się tak, jakbyśmy byli faktycznie w Warszawie. Nasza obecność to nie jest tylko sprzedaż, która także będzie dla nas ważna w przyszłości, ale nie chcemy się tylko i wyłącznie skupiać na tym. Według tutaj raportu PwC, na który zostały przeprowadzone badania, wynika, że ludzie są coraz bardziej przekonani do tego świata, chcą coraz bardziej tam brnąć i nie potrzebują jedynie załatwić jakichś spraw, nie potrzebują jedynie grać w gry, ale chcą także wymieniać się wirtualnymi przedmiotami, chcą spędzać wspólnie czas, chcą podejść i po prostu porozmawiać. Chcą tam być. Dlatego my także tam chcemy być i jesteśmy i chcemy się rozwijać głównie po to, aby dopasować się do tych klientów i aby stworzyć im odpowiednie i komfortowe miejsce do przebywania i tworzenia nowego kanału dotarcia. Nasze plany podzieliliśmy tak naprawdę na dwie sekcje. Pierwsza z nich to są plany krótkoterminowe, czyli to jest tak naprawdę nabywanie kluczowych kompetencji w zakresie Metaverse, ponieważ jest to coś nowego dla nas i dla innych i bacznie obserwujemy to, co dzieje się na rynku, jakie możliwości nam to daje i jaki rozwój nam to przyniesie.
W ciągu 2 lat chcemy tak naprawdę skupić się na dwóch kluczowych aspektach, czyli onboardingu nowych pracowników, a także szkoleniach. Chcemy, aby te elementy były szybkie, imersyjne, przyjemne dla użytkownika, tak aby poczuł się on tam komfortowo i żeby to była nowa, innowacyjna forma tych czynności. Drugi etap to są plany długoterminowe, czyli w przeciągu najbliższych 10 lat. I jest to takie tworzenie nowego kanału dotarcia, ale takiego pewnego kanału dotarcia, bo obecnie jesteśmy w metaversie, ale tak naprawdę nie wiemy, co to nam przynosi. I chcemy, żeby te kolejne 10 lat, tak jak wspomniał Gartner, żeby ukształtowały się dobrze i przyniosły nam pozytywną przyszłość. Co więcej, chcemy zidentyfikować tożsamość naszych użytkowników, naszych klientów, którzy przybywają do naszego wirtualnego oddziału, tak aby moglibyśmy im udzielić różnych kredytów, pożyczek, żebyśmy mogli im po prostu doradzić, co mają zrobić w swoich sprawach. Więc dlatego także musimy stworzyć cyfrowe bliźniaki naszych produktów, czyli właśnie wspomnianych kredytów bądź także pożyczek, żeby to sprawnie przebiegało. Ale co ważne, potrzebne są też standardy bezpieczeństwa, których obecnie jeszcze nie ma w skali bankowości w metaversie. Dlatego bacznie czekamy, obserwujemy i będziemy rozwijać się zgodnie z tym, co przyniesie nam przyszłość. Ja chciałabym zaprosić do odwiedzenia naszej placówki w Decentralandzie, ponieważ może wejść tam każdy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to zapraszam na stronę www.fintech.pkobp/metaverse, gdzie jest pełna instrukcja, jak można się tam znaleźć razem z linkiem bezpośrednio odsyłającym. A jeśli chodzi o naszą wewnętrzną aplikację, to zapraszam na śledzenie naszych obecności na różnych konferencjach, ponieważ to tam właśnie często wystawiamy się z platformą Mazer i można tak naprawdę zanurzyć się do wirtualnego świata i zobaczyć, co zrobiliśmy. Dziękuję bardzo.
Pani Weroniko, jeszcze prosimy, żeby z nami chwilkę Pani została, gdyż jakby naturalną konsekwencją moich działań jako prowadzącego jest zadanie pytania, czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie Pani Weronice, bo mamy jeszcze troszeczkę czasu, jesteśmy przed czasem, zatem mamy pytanie. Czy mamy mikrofon? Mamy, oczywiście. Panowie, proszę o zgłośnienie dwójeczki i będziemy mieli pytanie. Proszę bardzo.
Co to za nazwa Decentraland?
Decentraland to jest taka nazwa własna, bym powiedziała. Jest wiele takich platform ogólnodostępnych, jest też The Sandbox i inne różne. To jest, nie ma nic wspólnego, tak nie ma jakiegoś takiego rozwinięcia, to po prostu jest nazwa własna, jaką jest na przykład Xbox czy PlayStation. To jest jedna z platform, jeden ze światów, ale docelowo światy te będą połączone, czyli będzie można przenikać, będąc na Decentralandzie i chcąc przejść do Sandboxa, będzie można jakoś to przejść tam.
A teraz nie, teraz jest to oddzielone, tak?
Obecnie nie, to jest tak wczesna faza, że dopiero powstają pierwsze platformy, które są oddzielne i dopiero to wszystko jest tak jakby ustalane, co można z tym zrobić.
A czy bank na przykład używa już metaversu do spotkań wewnętrznych albo z klientami?
Jeszcze nie. Na razie na tym etapie tak naprawdę pokazujemy naszym pracownikom, co możemy zrobić i jeździmy do różnych oddziałów i pokazujemy wszystkie możliwości, ale docelowo chcemy przekonać pracowników i chcemy im pokazać to, że możemy się spotkać w metaversie.
A kiedy to jest przewidywane? Czy są jakieś czasowe ramy?
To w najbliższych 2 latach na pewno chcemy. Tak samo jak onboarding i właśnie wszystkie szkolenia.
Bo onboarding już istnieje, jeszcze dopiero plan.
Nie, nie, nie. To są dopiero tak. To jest dopiero plan na najbliższe 2 lata.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, więc pytanie, do czego możemy wykorzystywać Metaverse? Czy jeszcze jakieś pytania byście Państwo mieli? O, zmienię mikrofon może. To ja tylko jeszcze zapytam, dlaczego wasz obiekt unosi się nad ziemią?
Chcieliśmy właśnie uwidocznić ten dach, który według nas i według naszego partnera SI Consulting jest bardzo charakterystyczny i niezauważalny przez innych.
Aha.
Co więcej, chcieliśmy też podążyć za tym trendem w metaversie, bo tam jednak te budynki nie wyglądają bardzo tradycyjnie, tylko odbiegają od rzeczywistości, są takie bardzo przyszłościowe i bardzo ukierunkowane na przyszłość.
Okej, czy to ma jakiś też związek z ruchem tych postaci na planszy?
Znaczy, można się dostać do góry poprzez platformę, więc można podziwiać naszą rotundę z dołu, można wejść do niej do środka, ale można też wejść na dach.
Mhm.
Więc umożliwiliśmy to, żeby użytkownik zobaczył rotundę z każdego miejsca.
Okej. No, widzicie Państwo, jeśli jeszcze nie byliście w rotundzie metaversowej, to zapraszamy. Bardzo dziękuję za tę prezentację, szanowni Państwo.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, czy marki tam będą? Pewnie tak. W jaki sposób branża real estate będzie mogła dać swój wkład do tego, co w metaversie się działo? Pewnie ta dyskusja się gdzieś tam dopiero rozpoczyna.